Wyobraź sobie największe miasto Ameryki. Kulturowe, ekonomiczne, pełne kontrastów, wybiera właśnie nowego lidera. Nie seniora z establishmentu, lecz trzydziestoczteroletniego socjalistę imigranta, pierwszego muzułmanina na stanowisku burmistrza. To nie jest tylko lokalna historia. To sygnał zmiany w amerykańskiej polityce, która rezonuje na całym świecie. Dziś opowiem Ci, kim jest Zohran Mamdani, dlaczego jego zwycięstwo w Nowym Jorku to moment historyczny i jakie wyzwania stoją przed nim już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A Ty nie zapomnij o subskrypcji i o obejrzeniu wideo do końca. Dzięki temu będziesz wiedzieć, o co chodzi. A teraz zaczynajmy! Kim jest Zohran Mamdani? Zohran Mamdani to syn imigrantów. Urodzony w Kampali, w Ugandzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wychowany w Nowym Jorku z korzeniami indyjskimi. Jako członek Partii Demokratycznej, ale też współpracownik ruchu socjalistycznego, budował kampanię wokół postulatów sprawiedliwości ekonomicznej, przeciwdziałaniu nierówności i skierowanym do mieszkańców miasta. W kampanii podkreślał, możemy sobie pozwolić na marzenia, wizję miasta, w którym każdy ma szansę. W wyborach na burmistrza Nowego Jorku w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku Zohran Mamdani pokonał byłego gubernatora stanu Andrew Cuomo oraz republikańskiego działacza Curtisa Sliwę, posiadającego polskie korzenie. Tym samym stanie się pierwszym muzułmaninem na tym stanowisku w historii miasta. Dlaczego to znaczący moment? Jego zwycięstwo oznacza symbol, przełom w społeczeństwie, które już teraz widzi, że najbardziej globalne z amerykańskich miast może wybrać lidera imigranta o innym tle religijnym niż dotychczasowa większość. Kampania Mamdaniego była napięta, pełna konfliktów z establishmentem, z krytyką ze strony republikanów, w tym samego Donalda Trumpa, który wielokrotnie atakował jego kandydaturę. To także wyzwanie dla samego Mamdaniego. Jako burmistrz wielomilionowego miasta musi zrealizować ambitne postulaty i połączyć różne środowiska, by nie podzielić metropolii jeszcze bardziej niż jest już podzielona.
Jego program i główne obietnice w kampanii Mamdani akcentował walka z wysokimi czynszami i dostępem do mieszkań, wsparcie klasy pracującej i przełamywanie dużych różnic ekonomicznych. Globalna wizja miasta jako miejsca inkluzywnego, przyjaznego dla wszystkich mieszkańców. Jego styl, od garnituru po bluzę z kapturem, podkreślał kontakt z mieszkańcami i autentyczność. Mimo triumfu Mamdani stoi przed trudnymi zadaniami. Konsolidacja miasta musi jednoczyć wszystkie społeczności, nie tylko swoich zwolenników. Zarządzanie ekonomią metropolii, gdzie miliony ludzi żyją w bardzo różnych warunkach i polityczne siły przeciwne. Z jednej strony krytycy jego wizji, z drugiej strony oczekiwania co do szybkich zmian. Jakie to ma znaczenie dla Polski i całego świata? Choć Nowy Jork geograficznie oddalony, to jego wybory mają znaczenie globalne. Wskazują, że imigranci muzułmanie mogą osiągać w U S A najwyższe urzędy. Pokazują, jak rosnące nierówności ekonomiczne znajdują swoje odbicie w kandydatach antyestablishmentowych. Dla Polski i Europy to przykład, że miasta, mega ośrodki mają siłę zmiany i przyciągają liderów spoza tradycyjnych elit. Zohran Mamdani nie wygrał tylko wyborów. Wygrał symbol i szansę. Stał się pierwszym muzułmaninem burmistrzem jednego z największych miast świata. Ale symbol nie wystarczy. Teraz przychodzi czas odpowiedzialności. Czy nowy lider będzie umiał połączyć marzenie z realizacją? Czy zaskoczy efektem, który odczują mieszkańcy? I co to oznacza dla nas wszystkich, także tych daleko od Manhattanu? O odpowiedź na te pytania proszę Ciebie w komentarzu pod tym filmem. Nie zapomnij również o subskrypcji i zostawienia lajka pod tym filmem. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!